Po krótkim zwycięstwa hetmańskich przetrwał, a ze szczególną siłą ujawnił się sto lat temu. Wtedy to, tutaj w Krakowie, przy żółwiu wolności dla pozostającej pod zaborami Polski, odsłonięto Pomnik Grunwaldzki. Do miasta, które liczyło wówczas sto sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, na uroczystości przybyło sto pięćdziesiąt tysięcy patriotów. Rozpoczął się proces restytucji Rzeczypospolitej, którego nikt już zatrzymać nie mógł. Dziś chcemy Państwu przypomnieć tamte wydarzenia.
I zaczekamy, szlachetni panowie, oto nasi dostojni goście. Marszałek Sejmu Krajowego od Galicji Stanisław Wadeni. Witamy jakże serdecznie. Pan prezydent Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa Juliusz Leo. I wreszcie gość, o którym nie mogę mówić, głos mi się łamie z wzruszenia. Człowiek, który dba o nasze polskie interesy tam na, po drugiej stronie oceanu lepiej niż, niż my wszyscy. Człowiek, którego geniusz muzyczny rozsławił już się na całym świecie. Człowiek, który jest genialnym artystą i wspaniałym Polakiem. Ignacy Paderewski. Brawo, brawo dla niego. Mało tego, proszę Państwa, mistrz obiecał, że właśnie tutaj w czasie naszych uroczystości odegra etiudę rewolucyjną naszego wielkiego rodaka Fryderyka Chopina. Maestro, prosimy.